Oczywiście, żeby określić stopień tego jednomianu, najpierw muszę wykonać sobie działania, które tutaj widzę. Minus dwójeczka czeka, potęga potęgi, wykładniki się co robi? Mnoży. Zatem mam x do 2 razy 3, 6. Którego stopnia jest ten jednomian? No widzimy stopnia szóstego. Jak to mogę zapisać? Stopień tego wielomianu to jest, zapiszę go rzymską cyfrą. Podpunkt B. Jednomian p od x, x do piątej razy x do czwartej jeszcze do kwadratu. Pamiętam o kolejności działań. Najpierw potęgowanie. X do piątej sobie poczeka. Potęga potęgi. Wykładniki się mnoży. Zatem będę miał razy x do ósmej. No, jeżeli teraz mam podstawy te same przy mnożeniu, wykładniki co robię? Dodaję. Więc tutaj działania na potęgach. 5 plus 8 to 13. Świetnie, mój wielomian p od x, właściwie jednomian mógłbym powiedzieć, to jest x do 13. Stopień wielomianu? No oczywiście. Podpunkt C. Mam jednomian p od x zapisany w ten sposób. X do trzeciej razy x do piątej, to jeszcze do kwadratu, razy x do czwartej i to jeszcze do potęgi trzeciej. Tak naprawdę muszę najpierw umiejętnie działać na potęgę. Dziewiątka czeka, najpierw w nawiasie. Wykładniki tutaj przy mnożeniu co robię? Dodaję. 3 plus 5, 8. Jeszcze do kwadratu razy. Potęga potęgi. Wykładniki co robię? Mnożę. 4 razy 3, 12. Świetnie. Dziewiątka czeka i znowu potęga potęgi. 8 razy 2 to będzie x do 16 razy x do 12. Dziewiątka sobie czeka, a teraz mam mnożenie, podstawy te same, wykładniki przy mnożeniu co się robi? Dodaję. Więc mam x do 28. Mam określić stopień tego wielomianu, no, czyli 28.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.